Hejka wszystkim, tutaj Arabella Silentwater i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam dla Was poradnik, jak dobrze przygotować się na C S-y, także zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania.
Body on my, losing all my innocence, yeah. Body on my, finding all my innocence, yeah. Body on my, losing all my innocence, yeah. Body on my, finding all my innocence, yeah. Body on my, losing all my innocence, yeah. Body on my, finding all my innocence, yeah. Body on my, losing all my innocence.
Nie chciałabym się chwalić, ale mam chyba ponad siedemdziesiąt medali i myślę, że to Wam wystarczy, że uznacie, że te porady ode mnie będą jakieś, wiecie, prawdziwe. Także ja już Was zapraszam do oglądania, a i jeszcze dopowiem, że yy, będą jeszcze na końcu trzy porady od Alexis Vulcanodotter, także jeszcze raz bardzo serdecznie Was zapraszam. Obserwuj. Bierz udział w C S-ach i patrz, na jakich koniach gracze najczęściej wygrywają. Z mojej analizy wynika, że najczęściej wygrywają pintabiany, które z całego serca polecam. Obserwuj także, jakich skrótów używają uczestnicy lub znajdź o tym filmik na YouTubie. P S. Już niedługo wrzucę filmik ze wszystkimi skrótami z C S-ów. Zapoznaj się dobrze z trasą. Przed C S-ami możesz obejrzeć na YouTubie, jak ktoś jedzie dane mistrzostwa. Możesz także poprosić kogoś o pomoc, aby pokazał Ci trasę, jednak nie zobaczysz przeszkód dostępnych w czasie C S-ów. Trenuj na C S-ach, gdzie jest mało osób. Zazwyczaj poranne C S-y są dość mało uczęszczane, więc możesz na takie pojechać i dzięki temu uniknąć zbędnego tłumu powodującego lagi oraz na spokojnie potrenować sobie, y, na trasie. Jeśli inni ci zasłaniają, dodaj ich do ignorowanych na czas mistrzostw. Unikniesz wtedy zbędnych lagów i nikt nie będzie ci zasłaniał drogi. Nie denerwuj się. Każde miejsce jest dobre. Wiem, że C S-y łączą się z lekkim stresem, ale nie złość się, gdy coś ci nie wyjdzie. To normalne. Każdy ma gorszy dzień, a jeśli to twoje początki z C S-ami, to wcale się nie przejmuj. Niedługo nabierzesz większej wprawy. Jeśli nie znasz skrótu, nie używaj go. Nie jedź takim skrótem, którego nie znasz lub który ci nie wychodzi. Lepiej pojechać normalnie, wtedy stracisz może odrobinę czasu, ale na pewno mniej, jak w ogóle miałbyś się zatrzymać. I przechodzimy do rad od rad od Alexis. Przeczytam dokładnie, co mi napisała. Wytrenowany koń. Jak już pewnie większość osób grających w naszą pikselową gierkę wie, poziom konia jest jedną z najważniejszych rzeczy potrzebnych do tego, aby wygrywać C S-y. Dlaczego? Z tego względu, iż im większy poziom konia, tym większa jest jego prędkość. Maksymalnym poziomem konia, który można zdobyć, jest piętnasty. Przy odpowiednim sprzęcie jego szybkość wyniesie dwadzieścia osiem punktów.
Sprzęt. Drugi i chyba najważniejszy punkt. Aby wygrywać mistrzostwa, oprócz wytrenowanego konia należy mieć w posiadaniu odpowiedni sprzęt z najwyższymi statystykami. Należy zwracać uwagę głównie na sprzęt z dużą ilością punktów jazdy, kontroli, zwinności i szybkości. Tutaj przykładowy i najskuteczniejszy. Źródła zdjęć Star Stable Database. Alexis właśnie mi przysłała te zdjęcia, a ja zainspirowałam się, postanowiłam kupić cały ten zestaw i go przetestować i powiem Wam, serio działa. Właśnie go Wam pokazuję. W opisie znajdziecie nazwy właśnie całego sprzętu. Nastrój konia. Niestety spora część osób zapomina o tym punkcie, a to właśnie od nastroju naszego czterokopytnego przyjaciela zależy jego szybkość. Przykładowo, jeśli nasz koń ma piętnasty poziom i sprzęt o najwyższych statystykach, nie mamy szans na wygraną z innymi osobami, jeśli jego nastrój jest poniżej koloru zielonego. Okej, i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że był on dla Was pomocny i do usłyszenia. Pa!